Jak ta cała sytuacja z zakażeniami w Dynamie Drezno, jak duży ona bałagan może wprowadzić do rozgrywek drugiej Bundesligi?
Znaczy dyrektor zarządzający D F L Seifert powiedział, że no jeden przypadek Dynama Dresden nie, nie będzie, no tutaj nie zrobi żadnego wielkiego zamieszania. Oczywiście muszą przeanalizować, mm, co zrobić, no bo faktycznie jest zasada taka, że ogólnie chciano zrobić tak, że jeżeli ktokolwiek będzie chory, to ta dana osoba idzie na dwutygodniową kwarantannę. Jest zapisana wtedy jako zawodnik kontuzjowany, no i jest, nie jest brany pod uwagę przy ustalaniu składu. Ale oczywiście, tak jak to Niemcy są zbudowane, tutaj każdy land może podejmować swoje decyzje i faktycznie Ministerstwo Zdrowia landu Saksonii no, podjęło decyzję, że cały zespół musi być w dwutygodniowej kwarantannie i faktycznie pierwsze dwa mecze jakby nowego, starego sezonu, no Dynamo Drezno nie może grać. I tutaj będzie pewnie trzeba jakoś między no sobota, środa później grać, jeżeli oni wrócą, wrócą faktycznie już do, do normalnych treningów i będą mogli grać.
A ty sobie wyobrażasz, że jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce w Polsce, przy tych zespołach, które kadrowo są no, dużo gorzej obsadzone niż niemiecka Bundesliga, czy to pierwsza, czy też druga, kiedy musimy skończyć ten sezon, wiemy przed jaką datą, czy to będzie w ogóle możliwe, bo co, co się wydarzy, jeżeli będą to dwa zespoły, trzy zespoły, albo ta kwarantanna będzie musiała trwać dłużej? Ile tych meczów trzeba będzie przekładać, bo robić tego w nieskończoność nie będziemy mogli.
No to znaczy, wiesz, to są, to są tutaj, no zależy, no decyzje podejmują ludzie. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że przy pierwszych tych badaniach, które odbywały się w zeszłym tygodniu i była taka informacja, że dwóch zawodników F C Köln i też jeden fizjoterapeuta jest, mają pozytywny test, no też zastanawiano się, czy cały zespół musi pójść na kwarantannę. Tak się nie stało. Także tutaj no, no trzeba do, dopasować te te wytyczne do tego, co się będzie działo i faktycznie też mówiliście o tym, ja też powtarzałem niejednokrotnie w tym tygodniu, że cały świat patrzy na Bundesligę i tutaj mm, to, jak będziemy mogli tutaj rozegrać ten sezon do końca, pokaże innym ligom, takim jak chociażby La Liga, Serie A czy inne ligi, że faktycznie można, jeżeli są zasady, do których się stosujemy, bo też powiedzieliście przecież o Salomonie Kalou z Herthy, no, który, który faktycznie no, obnażył samego siebie, ale być może też obnażył kilka osób czy kilka klubów, że może się nie stosują, ale jednak patrząc na to, że tysiąc siedemset sześćdziesiąt testów, które zostały prze, przeprowadzone i tylko dziesięć osób, kilku piłkarzy, kilku pracowników, kilku fizjoterapeutów było w tym momencie pozytywnych, no to jednak pokazuje, że Przypadek Salomona Kalou jest odosobniony, że faktycznie zespoły i ich przedstawiciele, pracownicy stosowali się jednak do tych zasad, które wprowadziło D F L.
A jak ty się patrzysz na to, że zakończyli swoje rozrywki Holendrzy, Francuzi, którzy mają dwa zespoły jeszcze w Lidze Mistrzów, no gdzieś pojawiają się informacje, że Anglikom wcale tak bardzo na europejskich pucharach nie zależy, bo oni mają zdecydowanie większe pieniądze z Premier League, więc woleliby się skupić na dokończeniu sezonu w Anglii. No jeżeli popatrzymy na Champions League, to wiemy, nie ma już Liverpoolu, nie ma Tottenhamu, Chelsea w zasadzie też nie ma, bo na Stamford Bridge The Blues przegrali z Bayernem Monachium zero do trzech, więc można powiedzieć, że zostaje tylko jedna drużyna w tych rozgrywkach angielska. W Lidze Europy co prawda jest Wolverhampton i Manchester United, ale wiemy, że też te wpływy z Ligi Europy nie są, nie są tak duże jak w Lidze Mistrzów, a tym bardziej w angielskiej Premier League. A, a Niemcom też na pewno zależy na tym, żeby zacząć jak najszybciej sezon, bo też w Europie no, tych zespołów w Lidze Mistrzów czy też w Lidze Europy jest, jest naprawdę dużo z szansami na, na dobry wynik, bo Lipsk gra dalej, Bayern będzie grał dalej, są też trzy zespoły w Lidze Europy, więc wydaje się, że Niemcy tutaj no gdzieś dwutorowo będą chcieli wpłynąć na to, aby ten sezon dokończył się w lidze, a potem w dobrej dyspozycji też te drużyny mogą zrobić to, co Anglicy w tamtym sezonie w europejskich pucharach.
No powiem szczerze, że tutaj faktycznie czytając czy Kickera, czy Bild am Sonntag, czy gazety Bild codziennie, no mowy albo dyskusji na temat meczu w Lidze Mistrzów czy w Lidze Europy nikt tutaj nie prowadzi. Bundesliga, pierwsza, druga Bundesliga jest tutaj dla, dla D F L, dla D F B, dla całej przyszłości niemieckiej piłki nożnej najważniejsza, bo do dzisiejszego momentu, czyli te mecze, które się już nie odbyły, albo ten okres dwóch miesięcy bez piłki, to koszt, strata dla, dla Bundesligi około siedemset pięćdziesiąt do osiemset milionów euro. I teraz pomyśleć o tym, żeby tego sezonu nie dokończyć, czyli są jeszcze kolejne koszty. Wiemy, że D F L do, um, porozumiało się z, ze stacjami telewizyjnymi takimi jak Sky, C D F, A R D, na to, że jednak ostatnia transza wpłynie, troszeczkę mniejsza, ale jednak te telewizje zapłacą za prawa telewizyjne tego sezonu do końca. Nie dogadali się z, z D A Z N, prawda? No ale tutaj faktycznie stricte dokończenie tego sezonu to oczywiście sportowo jak najbardziej, ale bardziej przemawia tutaj ekonomia. I ekonomia, która jest najważniejsza w tym momencie na niemieckim podwórku. To, czy Liga Europy, Liga Mistrzów będzie dokończona, tak jak powiedziałeś, no niemieckie zespoły w tym sezonie grają rewelacyjnie na europejskich boiskach i faktycznie jest tych zespołów wiele, czy to w Lidze Europy, czy w Lidze Mistrzów, z szansami na, na kolejne awanse, ale jednak tutaj niemiecka Bundesliga jest dla wszystkich Niemców, dla D F B, D F L, dla Angeli Merkel, całego rządu najważniejsza, bo to też jest bardzo ważna gałąź gospodarki. Jeżeli pomyślimy, że kluby niemieckie wpłacają miliard czterysta milionów euro do budżetu w postaci podatków i różnych opłat, no to wiemy, o co tutaj chodzi.